Moi Państwo, kolejny, nazwijmy to, odcinek Smaku Życia. Dzisiaj miał być piołun, czyli smak miał być gorzki. Niestety piołunu mi się nie udało znaleźć, coś w stylu pokrzywy. I ona jest zupełnie adekwatna do tego, co się też dzieje w moim życiu. No, sami Państwo dobrze wiecie, że choruję i mnóstwo ludzi kazało mi jeść tą pokrzywę. No to jest tak naprawdę obrzydliwe. No ale wszyscy dobrze wiemy, że życie też się czasem składa z obrzydliwych smaków. Dlatego w tym odcinku zadamy pytania, mogą się Państwu wydać nieco banalne. O cierpienie, o sens cierpienia. Ja się będę posiłkował czymś, co ostatnio zainspirowało mnie mocno, czyli książką doktora profesora Frankla, który przeszedł przez obozy koncentracyjne, przez cały Holokaust, przez ciemną noc Holokaustu, tylko dlatego, że potrafił patrzeć na Holokaust chłodnym okiem naukowca. I on zadał kilka podstawowych pytań. Między innymi takie, że skoro życie ma swój sens, pisząc książkę W poszukiwaniu sensu, to także śmierć i cierpienie musi mieć jakiś sens, skoro jest składową życia. To jest jedno i na to będziemy sobie próbowali odpowiedzieć. Drugie to jest to, co on zaczerpnął z Pascala, mianowicie, że cierpienie przestaje być tak dojmujące wtedy, kiedy uświadamiamy sobie, że tak naprawdę tym cierpieniem rządzą emocje. Kiedy oswoimy emocje i kiedy je zrozumiemy, to będziemy wiedzieli, że te emocje przestają rządzić nami i naszym cierpieniem i ono będzie się stawało o wiele mniej dojmujące. I ostatnią rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to o tym, że Frankl mówi, do czego ja jeszcze absolutnie nie dorosłem, też w moim chorowaniu, czy w moim umieraniu, mówmy sobie jasno, że trzeba zasłużyć na własne cierpienie. Ja tego zupełnie nie kumam i jeszcze jestem w odległej drodze do tego zasługiwania nad własnym cierpieniem. Ale tutaj widzę pewną jak gdyby przy trzymaniu proporcji, przy zachowaniu proporcji, pewną równoległość pomiędzy Franklem, a nie przymierzając mną, no bo on miał prawo tak mówić, ponieważ przeszedł przez piekło Holokaustu i ja myślę, że powoli, no, szamując się z tym moim nowotworem we łbie, mam prawo też próbować chociażby zmierzyć się z odpowiedziami na te pytania. Do zobaczenia w następnym odcinku.